Ściana ze zdjęciami w przedpokoju jest bardzo specjalnym miejscem u nas w mieszkaniu. Znalazły się tutaj różne zdjęcia z różnych naszych wypraw, podróży, wakacji, ze ślubu, zdjęcia naszych przyjaciół. I to jest takie miejsce, które tutaj definiuje nas najbardziej chyba w tym domu, dlatego że tutaj jest kawał naszego związku i naszej historii. Tutaj jest szafa, której drzwi wykonane są fornirowane. To jest fornir palisandrowy olejowany. Zależało nam na tym, żeby zachować strukturę drewna, żeby one były miłe w dotyku, aksamitne i nie traciły właśnie takiego prawdziwego drewna. A jeżeli chodzi o uchwyty, ponieważ nie mogliśmy znaleźć nic, co by nam się podobało, zdecydowaliśmy się na kurki, które znaleźliśmy na kole, czyli na targu staroci. Zostały one nagwintowane i przymontowane do szafy jako uchwyty. W mieszkaniu mamy dwie łazienki. Jedna jest łazienką mniejszą, tak zwaną gościnną, a druga jest łazienką przy naszej sypialni. Ta mniejsza łazienka, właściwie tutaj nie było pola do popisu, nie wiedzieliśmy za bardzo, co zrobić. Jedynym szaleństwem w łazience jest to, że na ścianie przykleiliśmy tapetę ze zdjęciem właściwie nieba i łąki, więc jeżeli ktoś ma potrzebę, żeby trochę dłużej pobyć w łazience, to może sobie wyobrażać, że jest na łące. W całym mieszkaniu podłoga została podzielona na trzy części w sposób bardzo konsekwentny. Część dzienna to parkiet tekowy, część taka komunikacyjna to szara terakota, natomiast część nocna to jest parkiet tekowy przemysłowy. Także w ten sposób definiujemy też jakby trzy części mieszkania. Za mną ściana to ta sama ściana, którą widzieliśmy z kuchni, ceglana, z obydwu stron, wygląda dokładnie tak samo. To jest bardzo fajne rozwiązanie, połączenie łazienki z sypialnią. Na początku mieliśmy plan, żeby tutaj tą część zamknąć jakimiś szklanymi drzwiami czy jakąś szklaną taflą, ale w efekcie jak troszkę pomieszkaliśmy w takim układzie, zrezygnowaliśmy z tego pomysłu. Jest to takie nasze królestwo, gdzie wstęp mamy tylko my i tylko niektórzy i bardzo rzadko. Łóżko kupiliśmy we Wrocławiu. Jest zrobione z olejowanego drewna, tak jak większość drewnianych rzeczy u nas w domu to jest olejowane drewno. Jeżeli chodzi o wannę, wanna została obudowana drewnem. To jest obudowa z parkietu przemysłowego, czyli to jest to samo, co jest na podłodze, Drewno jest wyciągnięte na obudowę. Budował to stolarz, trochę się nad tym musiał namęczyć i trochę czasu poświęcić, ale efekt jest fajny i dobrze się sprawdza. Przez to między innymi też przez to, że to jest zaolejowane, także woda tego nie niszczy, nic się z tym nie dzieje. Brązowy kolor dlatego, że ten kolor uspokaja. On jest taki, to jest miejsce, w którym my chcemy spać, odpoczywać, poczuć się dobrze, właśnie schować się przed całym światem. I żywe kolory, takie jak mamy w części dziennej, to są kolory, które mobilizują do działania i energetyzują. Natomiast brąz tutaj jest takim kolorem, który nas już wycisza i uspokaja i taki był też plan i taki był też zamysł, żeby to w ten sposób zrobić.
Projektując to mieszkanie, projektując to chyba złe słowo, po prostu urządzając je dla siebie, chcieliśmy, żeby to właśnie było miejsce, które będzie nasze, takie od A do Z, że to nie będzie miejsce zaprojektowane zgodnie z trendami i tym, jak robią to wszyscy dookoła, a przez to mieszkanie dla każdego i dla nikogo, tylko żeby było to taka nasza osobista, stuprocentowa wizytówka. No i tak właśnie to wygląda.